Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest zawodnik UFC Cezary Oleksiejczuk. Cześć, siemano.
Cześć, cześć, witam.
To chyba zajebiście brzmi, nie? Ten zawodnik UFC w końcu.
No fajnie brzmi, ciężko na to pracowałem i tam już ludzie mnie dawno wypychali do tego UFC, no i w końcu się udało tam dołączyć, no i super i w końcu tam jestem i cieszę się bardzo.
Mhm. Już przechodząc do walki, no, która była no, ekspresowa w twoim wykonaniu, ale powiedz mi, jaka była twoja reakcja na to, co zrobił sędzia? Czy miałeś duże obawy, że to jednak może się skończyć na jakąś głupią dyskwalifikacją, czy jakimś no, głupim wynikiem, no, który gdzieś tam przekreślił tą twoją ciężką pracę, którą, tak jak powiedziałeś wcześniej, no, którą no, przez wiele lat tak naprawdę do tego celu dążyłeś.
Wiesz co, ja na początku, no jak walka się zaczęła i on mi wszedł w te nogi, to ja tak naprawdę nic nie słyszałem, nawet nie słyszałem, żeby mnie gdzieś tam sędzia upominał, no bo to ja wiedziałem, że to wszystko jest legalne i ja nie biłem tam gdzieś na pałę czy coś, tylko to wszystko było wymierzone tutaj na skroń, w bok ucha. No i ja byłem bardzo zdziwiony, jak sędzia to przerwał i na początku nie wiedziałem, o co chodzi, czy to jest przerwanie walki, czy to jest zastopowanie, no i po chwili właśnie się ogarnąłem, że tam będzie sędzia miał do mnie jakiś problem, że niby któryś z tych ciosów był nielegalny. No ja byłem taki trochę podenerwowany, bo nie rozumiałem tej sytuacji, ale tam Michał mi z narożnika krzyczał, żebym spokojnie czekał. No i po chwili już do mnie dotarło, że będzie taka wideo powtórka robiona. Ja to w ogóle pierwszy raz miałem w karierze tyle walk już miałem i tego wszystkiego i pierwszy raz miałem taką sytuację, żeby gdzieś to sprawdzali na nagraniach jeszcze raz, czy to wszystko było legalne. No i oni to sprawdzili i ten sędzia nic nie mówił do mnie. Ja nie wiedziałem, czy będzie dyskwalifikacja, czy co będzie i do niego pytam się, czy wygrałem, tam z parę razy to zdanie do niego powtórzyłem. No i on gdzieś tam dopiero gdzieś za czwartym razem powiedział mi przed samym werdyktem, że wygrałem. No i już kamień mi spadł z serca. No i to moja ręka powędrowała ku górze. A jeśli no, odnosząc się do twojego pytania, to oczywiście, że miałem obawę, bo on zepsuł takie, kurde, to całe show. Nawet widziałem, jak ten Dana White, ja schodziłem, to on tak nawet, no był widać, no po prostu nie było tego wow po wygranej walce, nie było tego show i gdzieś tam były obawy z tyłu głowy, czy dostanę kontrakt, czy nie dostanę, czy oni są źli na mnie, czy nie są, a to finalnie wyszło, że tam raczej chyba byli źli na tego sędziego, bo to już nie była pierwsza walka na tej gali, gdzie gdzieś popełnił błędy ten sędzia.
No i trzeba powiedzieć, że do Danie White spodobał się twój występ. No tam kilka bardzo fajnych słów o tobie powiedział. Jak ty na te słowa właśnie zareagowałeś? Bo no, było widać, że jesteś no, przeszczęśliwy, bo to jest no, coś takiego, no ty nie ukrywałeś od lat, że jak walczyłeś w Fenie i tak dalej, że ty masz jeden cel. Oczywiście były gdzieś tam po drodze chyba gdzieś tam rozmowy z KSW, po tej przegranej też w Turcji były różne gdzieś tam obawy, no ale ty jednak to, co mówiłeś, to, co zrobiłeś, no i w końcu to się ziściło, nie?
No tak, ja bardzo ciężko pracowałem na ten moment i były właśnie wzloty i upadki, jak ta przegrana w Turcji gdzieś wyhamowała mnie na jakiś czas, potem postanowiłem zmienić kategorię, te rozmowy właśnie były też z KSW, były różne myśli w głowie, ale nie poddawałem się, cały czas dążyłem do tego swojego celu. Potem ludzie znowu mnie skreślali, bo podpisałem się z freakową organizacją i tam też pisali, że już koniec kariery i ten. I różne rzeczy. Ja cały czas dążyłem, robiłem swoje, wiedziałem, gdzie jest mój cel i wygrywałem walkę za walką w tej kategorii 84 kg i co? I w końcu nadarzyła się szansa, żeby zawalczyć w tym Dana White po pokonaniu właśnie Toma Breese'a na FNC. I już wiedziałem wtedy, że podpiszę się właśnie z Dana White. No i co? I no kamień mi spadł z serca. Ja tam siedziałem na tych, pamiętam to jak dzisiaj, siedziałem na tych krzesełkach i pierwszy chłopak nie dostał kontraktu. Mówię, o kurde, już mi tam lampka się z tyłu głowy zapaliło. Mi głównie o to chodziło, bo walka była, to zrobiłem wszystko, co do mnie należało, ale głównie martwiłem się o to przerwanie tego sędziego, że to gdzieś może mogłoby zaważyć na decyzji, czy dostanę kontrakt, czy nie, ale słuchałem, co tam Dana White mówił i tam mówił, że to właśnie to nie była moja wina, że zrobiłem to, co dla mnie należy i no i już po tych słowach to wiedziałem, że już dostanę gdzieś ten kontrakt i jak on mnie zaprosił, no to super, bo naprawdę wiele lat na to pracowałem, żeby tam się znaleźć.
A czy spodziewałeś się, że ogólnie przebieg walki będzie no tak łatwy dla ciebie?
Wiesz co, ja nigdy się nie nastawiam na łatwą walkę i ja myślałem, że będzie ta walka dla mnie no, ciężka, naprawdę będzie trzeba dać siebie wszystko, ale no, byłem świetnie przygotowany i gdzieś te ciosy sparaliżowały mojego rywala. No ale tak jak mówię, byłem nastawiony na ciężkie trzy rundy. Z tyłu głowy miałem, żeby to skończyć przed czasem, ale nigdzie się nie spieszyłem, kontrolowałem się. No, nie powiedziałbym, że ta walka tak się szybko może skończyć, że to w te 36 sekund pokonam swojego rywala. Dziś miałem z tyłu głowy, że muszę skończyć przed czasem, ale na pewno nie spodziewałem się, że tak szybko to zrobię.
Teraz wydaje mi się, że możemy o tym trochę szerzej porozmawiać. Czy ty miałeś w głowie jakiś plan B? Jakby jednak ten Dana White Contender nie wyszedł? Jakbyś, nie mówię, że oczywiście zakładałeś przegraną, no ale wiadomo, wiem, jak to jest, że nawet po wygranej zawodnicy czasem się nie dostają. Czy już miałeś jakiś plan, no mówię, jakąś drugą opcję pójścia gdzieś po prostu do jakiejś innej organizacji, wznowić może rozmowy z KSW, jakby to się jednak nie udało? No też biorąc pod uwagę, jak ty mimo wszystko długo czekałeś na dostanie się do tego Dana White Contender Series.
Wiesz co, były gdzieś z tyłu głowy myśli, zawsze takie są, jakieś przed samą walką ci jakieś głupie myśli przychodzą, to jest normalne, ale nie nastawiałem się w ten sposób, że o, jak mi coś nie wyjdzie, to będę szukał czegoś innego. Ja po prostu skupiałem się na tym dzień w dzień, wizualizowałem sobie, jak wygrywam, jak dostaję ten kontrakt i nie miałem planu B tak naprawdę. Mówię, tak jak zawsze gdzieś przychodzą różne myśli do głowy, ale ja nastawiałem się stricte, że wyjdę tam, wygram i w końcu się dostanę do tego UFC i nie zakładałem jakichś innych scenariuszy. Plany B i C to miałem na walkę, jakby nie wyszedł mi plan A. To jest normalne, że miałem różne tam scenariusze walki, ale tak nie starałem się na tym skupić, że co jak mi nie wyjdzie, nie? Gdzie będę wtedy walczył.
Mhm. Po walce, no już ty już nakierowałeś swój celownik na kolejnego rywala, wyzwałeś Szarę do walki. No wiadomo, że wy teraz troszeczkę jesteście w innym miejscu kariery, więc ciężko, żebyś go dostał na debiut w UFC, ale skąd w ogóle pomysł? Jakby w ogóle na Szarę, czy właśnie na twoim celowniku będą zawodnicy ci, z którymi Michał przegrał?
Wiesz co, no wpadłem na taki pomysł, bo gdzieś myślałem sobie, że to fajnie odbije się medialnie i odbiło się medialnie, to był strzał w dziesiątkę. Nawet jak nie dostanę tej walki, bo na razie na to się nie zapowiada, żebym z nim zawalczył, to tak jak mówię, właśnie gdzieś te media <clears throat> zagraniczne to bardzo szybko podłapały, bo no to jest niecodzienna sytuacja, że gdzieś dwóch braci walczy w UFC i drugi chce się zemścić za porażkę swojego brata i myślę, że wydaje mi się, że to było takie no, oryginalne po prostu i co? I no wiadomo, że trzeba kurde gadać, trzeba gdzieś robić szum wokół siebie, bo na tym to polega, żeby tego kibica zainteresować. No i dla mnie by było to super, że gdybym dostał taką walkę i gdybym mógł się zemścić za brata, bo byłem na tym pojedynku, stałem mu w narożniku i mam wszystkie argumenty, żeby wygrać tą walkę w przyszłości, jeśli oczywiście wydarzy się taka sytuacja, żebym nas zestawili.
A czy już są jakieś rozmowy na temat właśnie twojego debiutu w UFC?
i jakiegoś rywala, no bo pewnie ty jeszcze chciałbyś zawalczyć no, w tym roku.
No, chciałbym zawalczyć w tym roku. Ogólnie bardzo dobry rok dla mnie, jakby się udało jeszcze zamknąć ten rok walką, debiutem w UFC, no to by było super, bo to była dla mnie trzecia walka w tym roku, no jakby mi się udało stoczyć jeszcze czwartą, to byłoby super. Toczą się rozmowy i czekam na decyzję, czy dostanę tą walkę. Ja bym celował gdzieś właśnie na grudzień, na jakąś grudniową galę. No i byłoby super, bo tak naprawdę nic mi szczególnego tam nie jest. Mam tu parę tygodni na miejscu, żeby ogarnąć sobie jakieś to stare kontuzje, ale mówię, w tych przygotowaniach i po tej walce nic nowego mi tam nie wyskoczyło. Ogarnę sobie zdrowie i mógłbym w grudniu jeszcze zawalczyć.
Mhm. Ty też z Michałem od jakiegoś czasu przygotowujecie się Fighting Nerds. Jak ty uważasz, jak dużo zmian jakby w twojej grze właśnie weszło po treningach w tym klubie? No bo po Michale widać, po tobie i Michale widać bardzo, bardzo duży rozwój, ale jak to wygląda jakby z twojej perspektywy?
No myślę, że to był naprawdę duży krok w mojej, Michała karierze, żeby wyjechać i trenować za granicą właśnie w Fighting Nerds. No to jest super klub, naprawdę trzeba byłoby tam pojechać, żeby zobaczyć ich myśl szkoleniową, żeby to wszystko zrozumieć. Oni bardzo dużo analizują walk, no, bardzo mocno kładą uwagę na strategię walki, na kontrolę swojego ciała, umysłu. Bardzo dużo mi to dało, bo wychodząc do walki ja nie robię jakichś głupich ruchów. No na razie to była jedna walka, ale po Michale nawet widać gdzieś we wcześniejszych walkach robił błędy, a w tych dwóch ostatnich no to było tak naprawdę do jednej bramki, pełna kontrola pojedynku i mówię, i dla mnie to był bardzo duży, bardzo duży krok, bardzo mocno się rozwinąłem jako zawodnik, nawet samo bycie z takimi sparring partnerami jak właśnie Alex Pereira, czy Caio, czy Prates, no mamy naprawdę z kim tam sparować i wymieniać się doświadczeniami i to jest naprawdę super sprawa.
A z którym z zawodników Fighting Nerds sparuje ci się najciężej?
Najciężej. Wiesz co, no to wiadomo, no z Alexem Pereira, bo to nawet przez te jego gabaryty jest naprawdę bardzo duży, bardzo mocno bije. Też jest no, praktycznie dwie kategorie wyżej, bo jak ja z nim sparowałem, to on ważył coś koło 110 kilogramów, ale jest też taki chłopak na razie nieznany, bo znaczy w sumie znany, tam jak ktoś obserwuje One Championship, to tam miał chyba ze 3 pojedynki stoczone, taki Mateusz Pereira. On waży może z 80 nie wiem, 3-4 kilogramy, jest bardzo szybki, bardzo szybko kopie, bardzo szybko bije, mocne ma ciosy i nie widać tych ciosów, to właśnie jest taki, to był też jeden z głównych sparring partnerów Michała czy moich w poprzednim kampie i bardzo dobry chłopak, teraz będzie właśnie walczył na Centurionie w Brazylii. No ale tak to mówię, właśnie to też zależy od jakich płaszczyznach, na przykład Elias Silveiro też bardzo dobry grappler i zapaśnik, który możemy go kojarzyć z ACA, walczył w Polsce też ze Słombekiem Saidowem, pokonał go. No mamy naprawdę duży przekrój tych sparring partnerów, ale no najciężej jest to z Aleksem, na pewno z Aleksem się sparowało.
Mhm. A jak ty w ogóle reagujesz teraz na te słowa trochę kibiców? No wiadomo, że ostatnio gdzieś tam Fighting Nerds, gdzieś tam poza tobą i Michałem, no zaliczyło gdzieś tam kilka przegranych. Fakt, że na najwyższym poziomie, bo tutaj bez dwóch zdań, ale wiesz, już są głosy tych ekspertów twitterowo-xowych, że wiesz, że przehypowany klub, że te baloniki popękały. No z mojej strony to jest troszeczkę to trochę śmieszne, patrząc jeszcze no z kim przegrywali, ale jak ty to widzisz?
No tak jak mówisz, to jest śmieszne, bo jeszcze jakiś czas temu to wszyscy pisali, że to jest najlepszy klub na świecie, a teraz jak mówisz, właśnie zdarzyły się 3 porażki. Też to był taki, no to jest ciężki czas, bo te 3 porażki przyszły każda po sobie tak naprawdę i dlatego też tak ludzie piszą, gadają. No ale to nie jest prawda, no ten klub naprawdę jest topowy, no wystarczy popatrzeć, jacy tam zawodnicy trenują i jak daleko zaszli tak naprawdę w tak krótkim czasie, bo na przykład Ruffy, no on chyba 2 czy 3 walki stoczył w UFC, a już walczy bardzo wysoko, tak samo Silva czy Caio też, to są topowe walki tak naprawdę, coś nie poszło, pewnie wrócą, przeanalizują to wszystko i to naprawdę dobrze, bardzo dobrze wygląda, bo ci, tak jak Ruffy czy Silva, to nie są jacyś doświadczeni zawodnicy w UFC, a już walczą tak naprawdę no, na samym szczycie, tak? Wydaje mi się, że wrócą, przeanalizują to i wrócą tak naprawdę ze zdwojoną siłą.
A jak ci ogólnie podobała ostatnia walka Michała? No bo tak naprawdę no on tam zrobił wszystko. No, ja miałem wrażenie, że w tym pojedynku no, był przygotowany jakby na każde jakby gdzieś tam najmocniejsze atuty Geralda. No też wiadomo, że każdy się obawiał tego, co zawodziło niestety Michała w poprzednich walkach, czyli właśnie tych aspektów parterowo-zapaśniczych. No tutaj widać, że dużo zostało położone na te płaszczyzny, gdzie no nie dał się stłamsić.
No dokładnie, no Michał już jest na takim poziomie, że w tej kategorii może rywalizować z każdym. No sami widzicie, ile te ciosy jego ważą, co nie przyłoży, to każdy się kładzie. I teraz jak dodał jeszcze tą obronę obaleń i ten parter, no to jest naprawdę ciężkim graczem w tej kategorii. No i czekam, aż kogoś dadzą mu stopu, żeby w końcu mógł tam wejść i piąć się w tym rankingu.
Mhm. A kiedy kolejny wyjazd do Brazylii? Czy po prostu czekacie na po prostu dogranie terminu walki wtedy wyjazd?
Wiesz co, Michał, to nie wiem, czy w tym roku polecisz do Brazylii. No bo wiadomo, Michał ma też i rodzinę, i dzieci na miejscu, też by trochę czasu chciał spędzić tutaj. Ja planuję wszystko, no wszystko jest w sumie uzależnione od tej walki, czy dostanę ten kontrakt, czy dostanę tą walkę w tym roku, czy nie. Jeśli bym dostał, no to myślę, że jeszcze chwilę tu posiedzę i jakbym miał walkę, no to wylatuję z powrotem do Brazylii i fajnie by było zamknąć ten rok właśnie takim debiutem, wygraną walką.
A powiedz mi, Czarek, czy ty w tym momencie czujesz się, no poza Michałem, najmocniejszym polskim zawodnikiem w wadze średniej?
Wiesz co, jest sporo dobrych chłopaków w tej kategorii. W sumie nie mi też oceniać, no czuję się bardzo, bardzo mocny, ale też nie chcę tam mówić, bo też mam w tej kategorii swoich kolegów, z którymi trenowałem. No czuję się bardzo mocny, na pewno czuję się w tym topie i no raczej to kibice powinni oceniać, a nie chcę gdzieś tam wyskakiwać, że tutaj będę gadał, bo mówię, mam w tej kategorii sporo, sporo kolegów, którzy też są bardzo dobrymi zawodnikami.
Hmm? A jak w ogóle ci się podobało w Las Vegas?
No wiesz co, ja tam już byłem, nie wiem ile razy, już bardzo dużo, bo z Michałem tam jeździłem nieraz na walki, w sumie za każdym razem z nim tam byłem, on też tam walczył w Apexie właśnie nieraz. To w sumie no to już znałem jak własną kieszeń, jak tam wjeżdżaliśmy, to już nic tam nie zrobiło na mnie wrażenia, a Las Vegas no spoko, ale no, na takie 2 tygodnie, dłużej bym tam nie chciał. Chyba żebym tam trenował, to w tym całym instytucie UFC naprawdę, naprawdę tam jest kozak miejscowa, bo masz treningi, masz masaże, masz jedzenie, wszystko jest, jeśli jesteś zawodnikiem UFC, to masz to wszystko za darmo i naprawdę tam jest bardzo wysoki standard, no ale tak jak mówię, spoko pojechać na 2 tygodnie, zawalczyć i ja najlepiej się czuję u siebie tutaj w naszych stronach, a tam jak mówię, no spoko na krótki czas, ale bez szału tam jest. Nie?
Okej, Czarek, z mojej strony to będzie wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas. Ja ci bardzo dziękuję, że znalazłeś dla mnie chwilę czasu, żeby pogadać po walce.
No, pozdrawiam wszystkich kibiców, pozdrawiam Maćka Liberę, który zawsze ze mną jeździ na walki, mojego głównego sponsora. I co? I dziękuję Tobie za wywiad i pozdrawiam.